Witajcie. Dzisiaj takie podsumowanie funkcji kwadratowej. Mamy zadanie na podstawie wzoru funkcji mamy podać tu siedem takich punktów. I po kolei każdy z tych punktów omówię, żebyście pamiętali, wiedzieli, jak wykonywać właśnie te punkty. W punkcie pierwszym mamy wierzchołek. Ale żeby policzyć wierzchołek funkcji kwadratowej, czyli paraboli, musimy na początek popatrzeć, co to jest ten nasz wierzchołek. Otóż wierzchołek jest tu albo tu, w zależności od tego, jak nasza funkcja wygląda. Wyglądać będzie w ten sposób, czyli do góry ramionami, gdy a, a więc literka a to jest liczba stojąca przed x kwadrat, będzie liczbą dodatnią, natomiast będzie odwrócona, gdy będzie leżało a przed x kwadrat ujemne. Popatrzmy sobie na naszego x kwadrat. Nasz x kwadrat w tym naszym przypadku to jest liczba dziewięć, czyli to jest liczba dodatnia. A więc my od razu wiemy, że wszystko, co będziemy dzisiaj wykonywać, to będziemy robić ten przypadek, ten pierwszy z lewej strony. Dlatego, że funkcja będzie wyglądała w ten sposób, ponieważ przed x kwadrat stoi liczba dodatnia, a więc ramiona naszej funkcji będą skierowane do góry. I to jest dla nas bardzo ważna informacja. Teraz dalsza rzecz, którą musimy wykonać, to policzyć wierzchołek. Wierzchołek liczymy w ten sposób, że tu macie podane. Wierzchołek może się nazywać X W, Y W bądź P Q. P liczymy minus b przez dwa a, Q liczymy minus delta przez cztery a. Wzór na deltę też tu macie podany. Żeby to wszystko wyliczyć, potrzebuję zawsze współczynników a, b i c i od tego zawsze zacznijmy. Czyli przepiszę sobie wzór mojej funkcji jako f od x równe dziewięć x kwadrat minus jeden. I zacznę od wypisania a. A to liczba stojąca przed x kwadrat. Przed x kwadrat stoi dziewięć, czyli to jest nasze a. B to liczba stojąca przed x, bo patrzcie, b to coś, co stoi przy x. Nie mam x. W związku z tym pamiętajcie, to jest zero. I c to jest liczba, która nie ma x-ów. W naszym przypadku jest to minus jeden. To jest podstawa do zaczęcia czegokolwiek. Jeszcze nawet nie zaczęłam punktu pierwszego, na razie wypisałam to, co mi się przyda w wielu różnych miejscach. I dopiero w tym momencie mogę zacząć już od pierwszego punktu, czyli od wierzchołka, a więc zapisuję punkt pierwszy, czyli wierzchołek. W punkcie pierwszym mam policzyć wierzchołek, czyli P Q, a więc wzór na P minus B przez dwa a i tak też zapiszę P minus B przez dwa a.
W związku z tym policzmy, co to jest. B to jest zero. Możemy napisać minus zero, ale zero to po prostu zero. Przez dwa razy a, a a jest dziewiątką, a więc wychodzi, że jest to zero przez osiemnaście, czyli zero. Nasz wierzchołek P wynosi, znaczy współrzędna wierzchołka P wynosi zero, czyli x wierzchołka to zero. Teraz potrzebuję jeszcze Q i mamy na to dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest policzyć deltę i wyznaczyć minus deltę przez cztery a, to będzie Q, bądź też drugi sposób, po prostu to zero wstawić do naszej funkcji. I zrobimy to na dwa sposoby. Pierwszy sposób na policzenie naszego wierzchołka to jest właśnie wstawienie f od p, czyli tak naprawdę f od zero podstawiam w miejsca naszych xów, czyli to będzie dziewięć razy zero do potęgi drugiej minus jeden. Wiemy, że zero do potęgi drugiej to jest zero, razy dziewięć to nadal zero, a więc zero minus jeden to jest minus jeden. Czyli my już w tej chwili możemy podać wierzchołek. Wierzchołek to jest, pamiętamy, P, Q, a więc zero minus jeden. Taki jest nasz wierzchołek, bo to jest Q. Ale jest drugi sposób na policzenie Q i Q można policzyć poprzez minus deltę przez cztery a. W ten oto sposób też jestem w stanie policzyć nasz wierzchołek. W związku z tym, no policzmy, żeby to policzyć, potrzebuję policzyć deltę. Czyli zacznę od policzenia delty. Delta, wzór powinniście wszyscy pamiętać, b kwadrat minus cztery a c i po prostu podstawiamy kolejno nasze literki. B to zero. Odjąć cztery, a to dziewięć, a c minus jeden. Uwaga, w nawiasiku. Co daje nam? zero do kwadratu to zero. I tutaj ustalcie sobie znaki. Ile mamy minusów? Mamy dwa w mnożeniu. dwa w mnożeniu minusy dają nam plusa. cztery razy dziewięć, trzydzieści sześć. W tym momencie, kiedy delta już została policzona, wracam tu do Q i wstawiam. Minus delta, czyli minus trzydzieści sześć przez cztery a, a a jest dziewiątką, czyli mamy minus trzydzieści sześć przez trzydzieści sześć, daje nam to minus jeden. Zobaczcie. I tu i tu, obojętnie który ze sposobów, i tak musi wyjść identycznie. Nie ma opcji, żeby było inaczej. Wierzchołek po policzeniu musi wyjść w obu przypadkach, czy pierwszym, czy drugim sposobem, dokładnie taki sam. Czyli wierzchołek nasz to jest liczba najpierw x-owa, czyli p, a więc zero, a potem y-owa, czyli q, czyli minus jeden. I tak w ten oto sposób został policzony nasz wierzchołek, czyli pierwszy punkt mamy z głowy. Przejdziemy teraz do punktu drugiego i policzymy oś symetrii. Zaraz wszystko Wam pokażę. Usunęłam wszystko z tablicy, żeby było nam tutaj wszystko widoczne łatwiej. I teraz muszę zapisać sobie oś symetrii. No i w punkcie drugim ta oś symetrii, dla Was najważniejsza rzecz, jaka może być, to to, co ona oznacza. Popatrzcie, oś symetrii to x równe p, a w związku z tym x równe p, u nas było to zero, czyli my wiemy, że x jest równy zero. I to koniec, jeśli chodzi o drugi punkt. My mamy tylko podać oś symetrii. Najważniejsza rzecz, to musicie wiedzieć, że oś symetrii to jest właśnie tutaj ta linia, czyli lewa i prawa strona naszej funkcji jest identyczna, jak widzicie, to jest tak jakby odbicie. W związku z tym musimy wiedzieć, że to jest nie y, tylko x, czyli nasza współrzędna wierzchołka P. Jak już mamy policzony drugi punkt, przejdźmy do punktu trzeciego. I w punkcie trzecim bardzo ważna rzecz, którą musimy zrobić, to jest zbiór wartości. Trzeba pamiętać, co to jest zbiór wartości. My już ustaliliśmy, że nasza funkcja wygląda w ten sposób. Ustaliliśmy również wierzchołek. My już wiemy, że to jest zero minus jeden. Taki mamy wierzchołek. I popatrzmy w takim razie, od którego miejsca się zaczyna. Gdybym tutaj teraz dorysować sobie oś x-ów i y-ów, tak mniej więcej powiedzmy, o, powiedzmy, że w ten sposób, to tutaj ten punkt byłby minus jeden na osi y-ów, czyli zaczynałaby się ona od minus jedynki tu i jechałaby w górę, w górę, w górę, w górę, tam daleko, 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 czyli zbiór wartości, a więc Z B W byłby od minus jedynki do nieskończoności. Ale ponieważ w minus jedynce jest, to tutaj powinien być taki domknięty nawias. O, taki. Czyli od minus jedynki się zaczęła, jadąc od dołu do góry. I tam gdzieś daleko, nie wiadomo gdzie, leci do plus nieskończoności. Możecie napisać plus nieskończoność, możecie po prostu napisać nieskończoność.
Trzeci punkt również mamy gotowy. Czwarty punkt. W czwartym punkcie mamy monotoniczność. Trzeba sobie przypomnieć, co to jest monotoniczność. A więc monotoniczność to jest wtedy, gdy funkcja rośnie bądź maleje, bądź jest stała. Patrząc na nasz wykres, a nasz wykres, przypomnę, wygląda w ten sposób, to ona tu do tego miejsca, o, tu sobie leci w dół, tak, czyli co robi? Tu ona maleje, czyli funkcja jest malejąca dla, czy gdy, jak tam sobie zapisujecie, xów należących. I teraz ważne miejsce. Te miejsce nas i będzie interesowało jako P, czyli odkąd jedzie? Od lewej strony, od minus nieskończoności do P, czyli od minus nieskończoności do naszego P, a nasze P to zero, ona jest malejąca. Natomiast teraz będzie jechać już do góry. Popatrzmy sobie, ona w tej chwili tutaj, o proszę bardzo, wjeżdża do góry, o, czyli tu jest to funkcja rosnąca, ja ją tutaj też na czerwono zrobię, że to jest nasza funkcja rosnąca, czyli tym razem będzie to robione dla xów należących, odkąd? Od literki P, a nasza literka P, przypominam, to zero, czyli od zera zamykamy przedział do plus nieskończoności, bo gdzieś w tą stronę het daleko. Czwarty punkt również został zakończony, możemy przejść do punktu piątego. W punkcie piątym mamy miejsce zerowe. Miejsce zerowe to jest taka rzecz, że biorę sobie mój wzór funkcji, czyli dziewięć x kwadrat minus jeden i przyrównuję do zera i co się okazuje? Okazuje się, że mam w tym momencie równanie kwadratowe. Równania kwadratowe liczyliśmy w różny sposób, ale najczęstszym sposobem była delta. A więc my już wiemy, że a w tym równaniu to dziewięć, b w tym równaniu to zero, c w tym równaniu to minus jeden. Po policzeniu nam wyszło, że delta jest równa trzydzieści sześć. No to policzmy w takim razie. Skoro delta jest równa trzydzieści sześć, to zapewne pamiętacie, że wówczas liczymy x jeden i x dwa. Policzmy zatem x jeden i x dwa. No to proszę bardzo. x jeden to minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a i zapiszmy w takim razie, jeszcze wyliczmy pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty to pierwiastek z trzydziestu sześciu, czyli po prostu sześć. B u nas jest zerem, to zapiszę zero. Minus pierwiastek z delty, czyli sześć. Wszystko to dzielone przez dwa razy a, a a jest dziewiątką. A więc otrzymuję, że to jest minus sześć osiemnastych. Oczywiście mogę skrócić.
A więc x jeden to będzie, jeśli było minus sześć osiemnastych, mogę skrócić sobie przez sześć, ale nie jest to konieczne, jeśli nie zauważycie, to nic złego się nie stanie, czyli mamy tutaj trzy, a tu mamy jeden, czyli minus jedna trzecia. Identycznie policzymy sobie x dwa i zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. Proszę bardzo. X dwa to minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. A więc zero dodać pierwiastek z delty, czyli sześć, przez dwa razy a to jest dziewiątka, czyli mamy sześć dziewiąt-, osiemnastych, przepraszam, sześć osiemnastych. Jak skrócimy, to mamy, że to jest jedna trzecia. Czyli nasze miejsca zerowe to jest x równy minus jedna trzecia i x równy jedna trzecia. Teraz mamy zakończony punkt jako miejsce zerowe. Przejdźmy zatem do tego, aby uzyskać postać kanoniczną. Czyli teraz będziemy wykonywać postać kanoniczną i jeszcze zostanie nam tylko postać iloczynowa. Usunęłam wszystko, co było tutaj już zbędne na tablicy i przechodzę do punktu szóstego, czyli do postaci kanonicznej. Ale do postaci kanonicznej, popatrzmy, potrzebujemy tego oto tu wzoru. Czyli potrzebujemy y jest równy a, x minus p do kwadratu dodać q. W ten oto sposób otrzymamy postać kanoniczną. W związku z tym, czego potrzebuję? Potrzebuję literki a, ale my wiemy, że to jest dziewiątka. Potrzebuję p i q. P pamiętamy, że to było zero, Q to było minus jeden i po prostu podstawiamy. A co wstawiamy za y? Nic, po prostu y. Za a wstawiamy dziewięć, za x nic, za p wstawiamy zero i do kwadratu i za q wstawiamy minus jeden. W ten oto sposób wygląda postać kanoniczna. Tak naprawdę, ponieważ tu jest minus zero, to oczywiście w tym wypadku, ale to uwaga, w tym wypadku tak wyjdzie, że ta funkcja po prostu pozostaje przy swojej postaci, no ponieważ tutaj te zero na nic nie wpływa. No tak wyszło, że akurat przy tej funkcji ta postać się nie zmienia, ale jak najbardziej wszystko prawidłowo zostało wyznaczone. Teraz w siódmym punkcie mamy mieć postać iloczynową. Do postaci iloczynowej przepiszę sobie wzór.
I zapewne pamiętamy, że policzyliśmy już, dziewiątka to oczywiście a, policzyliśmy x jeden, że to jest minus jedna trzecia, a x dwa to, że to jest jedna trzecia, no to wstawimy sobie wzór na postać iloczynową. A to dziewięć, x minus jedna trzecia, ale uwaga, tu już jest minus, czyli plus jedna trzecia i x minus jedna trzecia. Oczywiście tak możemy pozostawić, bądź tę dziewiątkę jeszcze można byłoby przemnożyć przez te nawiasy, ale myślę, że nie ma takiej potrzeby. Zostawiamy w tej postaci. I to jest wszystko, jeśli chodzi o to zadanie. Tak należało to wykonywać. Tutaj macie podpowiedzi, można skorzystać do różnych zadań, jak wykonujemy w przypadku, gdy a jest dodatnie, czyli parabola skierowana ramionami do góry, a jest ujemne, parabola skierowana ramionami do dołu. Dziękuję bardzo.